Siema Enio, dzisiaj gramy Przetrwaj i zabij 70. No, przetrwaj i zabij 7, 67. To jest 6-7. To nie jest normalny 6-7. Widzowie, zasubskrybujcie mój kanał. Zasubskrybujcie mój kanał, a i skomentujecie. Gdzie napiszcie ładny komentarz też i czy to jest normalny 6-7? To nie jest normalny, bo to jest w ogóle straszny 6-7. No widzieliście? Ja widziałem raz. Dwa razy nią grałem. Tu trzeba zabijać. Ale muszę ściszyć. Ściszyć. O. Teraz bo ja nie jestem tego pewny. A to... Jetpack to od razu sobie wezmę. No dobra. To, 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 to i to. Jeszcze dywan. Bo dywan, dywan. I na wszelki wypadek mam dywan. A to wszystko kupiłem. No, od tego gościa. Na samym początku to musisz trochę pozabijać. Mijać i na samym początku macie najsłabsze tego. Tego najsłabszego do kupienia, ale potem najlepsze, ale ja nie mam wszystkiego. Bo jeszcze tam... Co to jest? Czy to jest w ogóle broń? Napiszcie w komentarzu. Ja nie mogę to. Czy to jest w ogóle broń? Dobra. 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 Oj, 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 oj.
Oh my God. Tam musisz zabić. Zabić go. Dobra. O, bo one są straszne w ogóle. Ale to jest mega mocny. Mocna, bo on ile ma amunicji? Nie amunicji. Jak się mówi? Ładowań do tego broni. Czy to jest w ogóle normalny 6-7? To nie jest normalny 6-7. Ja. Dobra, to jest Steal a Brainrot, Brain 6-7 to nie jest normalny 6-7. To jest straszny 6-7. 6-7, 6-7, 6-7, 7. No dobra. 6-7, 6-7, 7, 7. Dobra, 6-7, dobra. Dobra. Mem. Ja tego lubię. No dobra. Zginie mega szybko. Dzięki moim tym bronie. Ale jeszcze mam bardzo dużo kasy. To. U góry. U góry ten wrogu, tam gdzie pistolety. Oh my god. Oh my god. Dobra, summon. Czy to jest normalne, widzowie, że takie są dobre bronie? Nie jest w ogóle normalne. Dobra, coś mi się zawiesiło. O, pyk. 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 Chyba tutaj będę z góry was zabiją. Ta dziewczyna sobie poradziła. O. I dołączył jakiś widz do mnie. Do mnie. No dobra, napiszę. Napiszę. Że ja Nagrywam. Dobra, gdzie on jest? Oj, oj, oj. Pierdolę. Dobra. Czekaj. Ja jestem dzieckiem. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O Boże, gdzie on jest? Dobra. To on jest na serwerze? Tak. Kolega. Nie wiem, może to jest kolega. Bo niektóre mam tak dużo. Tak dużo. Tak dużo kolegów mam. W Roblox, że ja się tego nie spodziewam. Dobra, elo. Siema. Dobra. No dobra. Jest. Oh my god. Dobra. Po prostu się zresetuję. Resetuję. Nie chcę wyjść. Ej, coś mi się zawiesiło. Dobra. Gdzie jest mój kolega? O.
No, widzowie. Chyba w tym odcinku nie znajdziemy. No kolegi, ale kolegi to widz, który mnie zasubskrybował. Bo dziś, no bardzo. No nie wiem, czy bardzo dużo subskrybuje. Wiem. A może niektórych was nie subskrybuje, ani nie lajkuje. No tak, nie zasubskrybowaliście albo nie zalajkowaliśmy. My widzimy się na. Widzimy się zasubskrybujcie mój kanał. No, widzimy się na razie.